Cześć i witajcie w kolejnym odcinku z serii Call of Duty jeden, z tej strony OdkrywcaAdik. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku zatrzymaliśmy się w tym momencie. O Jezu. E, w tym momencie, czyli mamy zniszczyć tamę, jak i obronę przeciwlotniczą. Tutaj podłożyliśmy już ładunki wybuchowe pod generatory. A teraz nasz cel to jest tak naprawdę uciec stąd. Także spróbujmy się stąd przebić. Strasznie dużo Niemców jest tutaj, jak widzicie. Ale dajemy radę się przebijać. Także o tyle dobrze. O Jezu. Oj, granat. Okej, mamy tutaj wybuch. Jeszcze nieźle. Ale w zasadzie tu jest, bardzo dużo jest tutaj Niemców, jak widzicie. Tutaj karabin snajperski by się przydał. No właśnie. Okej, udało się. Bez utraty H P. O, S T G. Mam nadzieję, że znajdziemy więcej amunicji do tego karabinu. On jest, on jest o wiele lepszy od M P czterdzieści, bo w końcu to jest karabin szturmowy, a nie pistolet maszynowy. Także na średni dystans jest lepszy, jak i na bliski. Także taka broń nam się przyda. Okej, gra zapisana, więc idziemy w górę.
British Commandos, we have captured your commanding officer and secured the exit. You have no hope of escape. Give up now, and we will spare the lives of you and your platoon.
Oj, dużo ich było, ale mamy amunicję. Tutaj jest ok.
Sie sind vom britischen S A S. Nehmt keine Gefangenen. Ich wiederhole, keine Gefangenen. Wir werden angegriffen. Alle Mann in Kampfbereitschaft. Erschießt jeden Eindringling.
Okej, jest czysto, o dziwo. Nieważne. A, łatwo poszło. Dobra, no to co, jedziemy.
Alle Mann in Kampfbereitschaft. Erschießt jeden Eindringling.
O, kapitan Price już czeka.
Die Kommunikation zu den Einheiten unten am Damm ist abgeschnitten. Leutnant Graf, stellen Sie mit Ihrem Trupp die Verbindung wieder her.
Au. Okej, następny poziom, czyli będziemy mieli szalony pościg ciężarówką. Czyli kochanym Opelkiem. A teraz jedziemy gdzie? Hmm. Jeśli dobrze pamiętam jeszcze tą grę, to chyba na lotnisko. A właśnie, jest nawet tutaj napisane, że na lotnisko. osiem mil zostało.
Are you ready, mate? Take this Panzerfaust.
O, usunęło mi bronię. Szkoda.
Take it! There. You know what to do. German lorry behind us.
O.
We're in sight. Take him out.
No nie, serio? Nieważne.
Are you ready, mate? Take this Panzerfaust. There. You do know what to do, don't you? German lorry behind us. We're in sight. Take him out.
Dobra, udało się teraz.
Here you go. Fire it, damn it! Another lorry. Coming on fast. Here you go. German lorry, still there. Here you go. Just have to make... Take it.
Damn it! Soggy bastard didn't blow. Take this sniper rifle, cover me while I do it by hand.
Okej, wysadzę jej most. Także dobrze. I już nie ma snajperki.
Here you go. German lorry coming up fast. Fire it, damn it!
Dobra, udało się.
Evans, roadblock dead ahead. Hold on tight. Here you go. That lorry is still there. We're out. That's the last of the Panzerfausts.
Ostatni Panzerfaust.
Fire it, damn it! Bloody motorbike, take 'em out. Lock and load. Fire! Fire!
Dobra, udało się. Wow, to było do-, ładne. Bardzo ładne.
Także to było bardzo dobre spożytkowanie rakiety.
The bloody hell's he doing?
O Jezu.
My gods, we made it. I don't bloody believe it.
Czyli następny poziom. O, Kondor. I, szt- i Sztukas. Ciekawe. Tutaj mamy tego Kondora i Sztukasa. Bombowiec nurkujący, a to jest to bombowiec strategiczny, ale też transporterowy. I też służy do zwalczania okrętów przy okazji. Bo też mógł przewozić torpedy. Taka ciekawostka.
We're coming up on that airfield where the rest of the team has assembled. They radioed that they're finding us an escape plane.
A Sztuka startuje, niedobrze.
Sergeant Evans, light up those bloody Stukas with the flak gun! Stuka dive bombers, take them out! Damn it, Evans, keep those Stukas off us! Sergeant Evans, light up those bloody Stukas with the flak gun!
To mnie osłaniajcie. No i kurde, nie osłaniają, bo po co? Ja mogę osłaniać te sztukasy, tylko mnie osłaniajcie, łaskawie. Naprawdę. No to będzie dość trudna misja, nie lubię takich misji.
Sergeant Evans, light up those bloody Stukas with the flak gun! Stuka dive bombers, take them out! Damn it, Evans, keep those Stukas off us! Sergeant Evans, light up those bloody Stukas with the flak gun!
Take those bloody Stukas down!
Evans, don't shoot that plane! It's go right out of here! Evans, in the truck. We've run out of time. Got to go.
Come on, boys!
Now!
Back in the truck! Our plane is ready!
Okej, wracamy do ciężarówki. Udało się.
There they are! That's our plane!
Blimey, she's a beauty.
No, udało się ładnie. Fakt, że zginęliśmy, no ale no cóż. Nic na to nie poradzimy. I kolejna misja. czterdziesty czwarty, czwarty rok już. I dwudziestego drugiego października. No to już powoli prawie koniec wojny, można powiedzieć. O, okręt. Pancernik.
Hold right here. Okay, we're clear to approach. Evans, you and I will need to get below decks and find the armament before we can cripple the engines. Stick with me, and unless your German's improved, let me handle the talking. Waters, you stay here. Be ready to leave at a moment's notice.
Czyli abordaż okrętu będzie. Fajny okręt, czy tylko nie wiem, czy to jest pancernik, czy bardziej krążownik. A, Tirpitz.
Bitte um Erlaubnis, um an Bord kommen zu dürfen.
Erlaubnis erteilt.
Czyli jeden ze superpancerników Rzeszy Niemieckiej. No, powstał Tirpitz i powstał Bismarck. Czyli dwa największe okręty marynarki niemieckiej.
Dürfte ich wohl Ihre Papiere sehen? Wo ist Fregattenkapitän Schmidt?
Er musste zu einem dringenden Treffen mit Admiral Dönitz.
Alles in Ordnung? Willkommen an Bord.
Także tak to wygląda. Czyli taka jakby cicha misja? Na to wygląda. Tutaj mamy te flaki czterdzieści, tutaj mamy te boczne działa. Tego kalibru nie znam, ale to jest... A tutaj mamy kaliber osiemdziesiąt osiem już, czyli działo przeciwlotnicze, montowane podwójnie. No i tutaj mamy kolejne. A to możesz biegać? A możesz.
We should be able to get below through that hangar.
Przez ten hangar. No idziesz? Bo tak nie zbe-, zablokowałeś. Czyli tędy mam pójść. Okej. O. Dzień dobry.
Dürfte ich wohl Ihre Papiere mal sehen? Ich muss das überprüfen. Einen Moment bitte. Ich habe einen Offizier hier. Er sagt, er habe Papiere.
Grab a weapon and explosives, quick! The ship's boilers line this passageway. Place your charges as we go.
Czyli koniec już, e, zabawy do pocichu.
The place will be crawling with Krauts.
O. Uhuhu, pociski. Au.
Dobra, no to fajnie, udało się. Czyli idziemy na górę.
Vorsicht, Granate!
Czyli tam mamy wejść, okej. Okay. Ale trafi mnie. Au. Troszkę oberwałem. Gra zapisana. To dobrze. Czyli tak, teraz mamy wracać do łodzi. No to wracamy.
Dobra, schodzimy już.
We lost the captain. Damn, that was a very fine man. Let's get the hell out of here.
No, koniec kolejnego, kolejnego rozdziału.
Comrades of the Soviet Union, almost one year has passed since the German invaders set foot upon the soil of our motherland.
O! Będziemy grali Ruskami.
They have advanced deep into the Soviet Union, capturing city after city, raping, murdering, and robbing the Soviet people. Although our situation grows desperate, we have one last hope of defense. The city that bears our great leader's name, Stalingrad.
Stalin. Stalingrad.
Comrades, many of your countrymen are already there, defying the Germans at every step. Soon you will stand alongside them, and you will not fail to defeat our fascist enemies. No one shall take even one step backwards. Commissars will execute cowards on sight, giving faithful soldiers a chance to do their duty. The motherland is counting on you to achieve victory at Stalingrad.
Czyli mamy Stalingrad. Tutaj sobie przeczytajcie. Józef Stalin, rozkaz dwieście dwadzieścia siedem. Czyli ani kroku w tył.
Comrades!
Ale to już na następnym odcinku zrobimy to. Czyli od kolejnego odcinka przywitamy Stalingrad i kampanię radziecką. Także mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, a jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba i oraz dzwoneczek, abyście byli na bieżąco. Także z tej strony był OdkrywcaAdik i co, do zobaczenia w następnych materiałach z tej serii, także do zobaczenia, cześć!